Co z ciebie za czarodziejka, ja się pytam? Słyszysz, co do ciebie gadam? Dlaczegoś mu nie pomogła?
Przecież żyje.
Potwór mało nie wciągnął go pod wodę, a tyś gapiła się tylko jak ciele w obesrane wrota.
Uważaj na słowa.
No dobra, to gdzie ten potwór?
Ją pytaj ta!
Geralt?
Aha, czyli się znamy.
Świetnie, ciągnie swój do swego.
Powiedzmy, że słyszałam o tobie.
Panie Wiedźmin, Soska o mało potwór na dno nie zabrał, a wy się teraz mistrzyć będziecie?
Sosek żyje i na żadne dno nie idzie, a potwora ani widu, ani słychu.
Zacznij traktować nas poważnie, albo i po tobie nic nie zostanie.
Co tu się stało?
Przyjechałam do Flotsam zabić Keirana.
Keirana?
Potwora, który blokuje port. Przed chwilą mieliśmy szczęście oglądać go w pełnej krasie, ale ci ludzie go przepłoszyli.
Szczęście? Słyszałeś, Sosek? Miałeś szczęście!
A skąd potwór nagle w porcie, co? Może wiedźma go przyzwała?
Żeby go obejrzeć w pełnej krasie.
A może wy chcecie pomóc czarodziejce w walce z potworem?
My? Jakim cudem? Przeca on potężny, jest wielki jak góra.
To czego się wściekacie?
No bo...
Załatwimy tego Keirana, ja albo czarodziejka, a może nawet wspólnymi siłami. Trzeba go wywlec gdzieś poza port, bo walka tutaj naraża tylko postronnych ludzi.
Mam nadzieję, że się wam uda. Mi za jedno, Wiedźmin czy wiedźma. Jeśli zabijecie skurwysyna, całe miasteczko będzie wam wdzięczne.